Jedziemy na konferencję do Gdańska, do Pomorskiej Strefy Ekonomicznej, do Gdańskiego Parku Naukowo-Technologicznego, gdzie zostałem zaproszony na konferencję i konkurs dla startupów, gdzie można wygrać naprawdę bardzo duże nagrody.
To miejsce zrobiliśmy w jednym celu, żeby nagrywać takie właśnie spotkania, robić tutaj meetupy. Mamy
To nie było tak, że
Tak, to je tak naprawdę musimy zaakceptować. Bo
I on ma ogromne doświadczenie w tym, co robi. Ja nie musiałem go szkolić na skrzydło. Ma ogromne doświadczenie. I bardzo jest przyjacielem. Ja większość na telefonie. Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj inaczej niż zwykle, bo pierwszy raz zaczynamy z samochodu, dlatego że wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy z samego rana. Teraz co prawda już mamy 7:19, ale ja wstałem dzisiaj o 4:50. Jedziemy na konferencję do Gdańska, do Pomorskiej Strefy Ekonomicznej, do Gdańskiego Parku Naukowo-Technologicznego, gdzie zostałem zaproszony na konferencję i konkurs dla startupów, gdzie można wygrać naprawdę bardzo duże nagrody. Cieszę się z tego powodu. Mam lekki stres, mam nadzieję, że go zmiażdżę albo się z nim zaprzyjaźnię, jak to mówi Tomasz Kammel na swoim YouTubie i po prostu odejdzie ode mnie. Jestem przygotowany dosyć mocno, mam fajną prezentację, którą zrobiła dla mnie Ania, moja żona, dzięki za nią, jest świetna. I jadę tam. Jedziemy z sobą, mamy ze sobą 5 kamer, także razem z dronem będzie się działo. Dodatkowo będziemy robić dla nich filmik promocyjny, w sumie to Seba. I myślę, że będzie wszystko ok. No zobaczymy. Od rana jest jak najlepiej. Jestem przygotowany, mam nadzieję, że niczego nie zapomniałem. Mam nowy outfit, zobaczycie mnie dzisiaj w ogóle w marynarce, w takich spodniach eleganckich, golf. Tak, ja tak zazwyczaj chodzę tak bardziej luźno. Bluzy, czasami jakiś tam golf ładniej ubrany, ale marynarek nie noszę zazwyczaj. Teraz kupiłem sobie ostatnio. Pomogli mi w tym oczywiście moja żona i nasi przyjaciele, Darek i Marta, dzięki. Naprawdę Darek to jest mistrz stylu i myślę, że dzięki tobie będę się prezentować świetnie dzisiaj na scenie. Także jestem gotowy. Jestem gotowy, jedziemy, wyjechaliśmy, będziemy przed 11. Moje wystąpienie jest o 13:30, także będzie chwila na pogadanie, na rozstawienie sprzętu.
No i tyle, no i mam nadzieję, że będzie świetny materiał z tego i co najważniejsze, żeby ci właściciele tych startupów mogli wyciągnąć lekcje z tego, co powiem. A moim tematem jest to, jak wyskalować biznes poprzez marketing internetowy na przykładzie Oknario. Czyli jak rozwinąłem biznes od 0 do 4 milionów obrotu rocznie w przeciągu 9 ostatnich lat. Wiecie co? Jesteśmy już w połowie drogi. W sumie byliśmy na stacji, mogliśmy nagrać jakąś przebitkę, żeby nie było z auta, ale nie było na to czasu, dlatego że zatrzymałem się w sumie do toalety kupić sobie holsy, żeby wzmocnić swój oddech, bo słuchamy Tomka Kammela, który właśnie nas tutaj szkoli w tym, także mam nadzieję, że jego rady pomogą mi osiągnąć perfekcję w tym przemówieniu. Ale co chciałem wam powiedzieć, dodałem jeszcze post na TikToka i dzisiaj nauczyłem się, jak robi miniaturkę, także dziękuję za tutaj pomoc, Seba, ale co wam chciałem powiedzieć? Ostatnio jak robiłem nagranie, którego wczoraj słuchałem sobie w mojej wypowiedzi, to był poniedziałek, dzisiaj mamy piątek, czyli minęło 5 dni, to mówiłem o tym, że mam 1300 osób na TikToku i że warto w niego wejść. Wiecie, ile mam dzisiaj? Już prawie 2,5 tysiąca obserwujących i tak naprawdę w przeciągu ostatnich 2 dni doszło mi chyba z 1000. A dzięki czemu? Dzięki temu, że mam dwa fajne filmy, które zrobiły spory content, daje ciekawe treści po prostu, tak mi się wydaje. A wrzucam też dużo, bo wrzucam gdzieś 2-3 posty dziennie i naprawdę zachęcam was jeszcze raz, zakładajcie konto na TikToku, ale wrzucajcie dużo ciekawych filmów. Może być różny content, może to być śmieszny, rodzinny, tak jak ja mam biznesowy, czy też doradczy w zakresie stolarki okiennej, ale róbcie tego dużo, bo jak będziesz wrzucać jeden film raz na 3 dni, to nie będziesz miał efektów, nie dziw się, chyba że wpadniesz w jakiś typowy viral, coś super, ale nie, ale ja wrzucam naprawdę 2-3 dziennie i już widzę z tego efekty spore i teraz zatrzymałem się też, ulepszam swój kanał w tym, ulepszam filmy, także naprawdę róbcie to, bo czuję w tym potencjał. No, mój film, gdzie udzielam porady okiennej, jak regulować okno, obejrzało już w tej chwili od 2 dni 130 tysięcy ludzi, ale co najlepsze, 1000, chyba 700, o ile się nie mylę, przesłało go sobie dalej, udostępniło, wysłało komuś. To jest coś i cieszę się, bo mam dużo komentarzy pod różnymi filmami, pod wieloma już mam po 100-200 komentarzy i bardzo mi miło, jak mogę wam pomagać odpowiadać. Niektóre są śmieszne, niektóre trochę hejtują, ale nie martwię się tym, biorę to od siebie daleko. Jeżeli ktoś mi pisze super, cieszę się, ale nie zbyt długo, biorę to neutralnie. Jak ktoś mi pisze, że kiepsko, to też to biorę neutralnie. Nie jaram się ani tym, ani tym, ale zawsze jeżeli ktoś pyta o poradę, chętnie doradzam. I to jest moja dewiza, także pomagać wam i uważam, że to jest bardzo dobry pomysł. I to jest moja filozofia i będę się tego trzymać, a teraz jedziemy dalej. Zostało 147 km.
Ale ładne te budynki.
Piękne.
Okej. No właśnie.
Wszystko jest na stronie.
No właśnie.
Tutaj stworzyliśmy taką przestrzeń.
Co powiadasz, ale...
Koła studenckie. Tam mamy na przykład zespół, który tworzy Formułę 1, PG Racing Team. Tutaj mamy zespół, który tworzy rakietę, która będzie w NASA w Stanach Zjednoczonych na konkursie.
Wow! To mi się podoba. To jest konkretna robota.
Tam mamy firmy, które tworzą rozwiązania do baterii elektronicznych. Tutaj mamy społeczeństwa, które tworzy między innymi łaziki marsjańskie.
Wow, ale czy to jest marsjański łazik?
To jest marsjański łazik.
Super, zobaczcie, co możemy tu obejrzeć. Marsjański łazik. Naprawdę świetne rzeczy tutaj robią. Poznański, przepraszam, Gdański Park Naukowo-Technologiczny, czy to jest Pomorska Strefa Ekonomiczna? Jak to miejsce się teraz nazywa? Dokładnie, w którym teraz jesteśmy.
To jest Gdański Park Naukowo-Technologiczny, który należy do spółki Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna.
Okej, dobra, no to naprawdę, to teraz już nasi widzowie będą wiedzieli, gdzie jesteśmy dokładnie. Ale co jeszcze? A to miejsce to jest
To jest warsztatownia, prototypownia dla młodych naukowców.
coś ale wylęgarnia startupów, ale bardziej dla naukowców. Czy wy na przykład jako Pomorska Strefa i Park Naukowo-Technologiczny sponsorujecie ich w pewien sposób, albo oni trzymają od was stypendia? Bo to jest ciekawe.
No zobacz, ta cała przestrzeń, którą tutaj widzisz, ona jest utrzymywana przez nas. My dajemy im darmowy dostęp, bo zależy nam na jednej rzeczy, na tym, żeby to miejsce żyło i żeby młodzież mogła rozwijać swoje pomysły.
Tak? Okej.
My zarabiamy na innych branżach, my zarabiamy na wynajmie powierzchni biurowych, laboratoryjnych, a tą przestrzeń stworzyliśmy z myślą o naszej misji, wizji i tym, co powinniśmy robić, czyli wspierać młode pomysły, młode firmy na początkowej fazie rozwoju.
Okej.
Jeżeli im się uda zainicjować swój pomysł, to wtedy mogą wynająć u nas biuro. Mogą iść do coworku i wtedy nawiązujemy współpracę biznesową. A tutaj my im pomagamy. Są oczywiście wejściówki, są, żeby wejść tutaj do tej sali, to musisz mieć taki dostęp, ale opłaty są symboliczne.
Rozumiem.
Za korzystanie z tego na full płacisz około 60 zł, za jednorazowy wstęp płacisz 12 zł, także...
No to bardzo, bardzo przyzwoite ceny. Ale teraz pytanie jest jedno moje takie. Czy jeżeli ja na przykład mam firmę X i, znaczy firmę, jestem naukowcem, chciałbym rozwinąć, nie wiem, chciałbym robić baterię właśnie do samochodów albo jakiegoś robota. Czy jeżeli ja mam na przykład powiem, słuchajcie, ja bym potrzebował do tego, nie wiem, jakąś zarąbistą, nie wiem, narzędzie, czy coś takiego, czy wy to finansujecie i już to zostaje na waszym jakby wyposażeniu, czy ja muszę przyjść ze wszystkim swoim, a tylko dostanę miejsce?
Okej, my wyznajemy jedną zasadę. Nie wtrącamy się w biznes, my dajemy tylko możliwości. Czyli nie chcemy być częścią tego biznesu pod względem udziałowym, czy wchodzenie w akcje i tak dalej. My dajemy przestrzeń, ściągamy tutaj różne koła studenckie, różne podmioty i to oni razem mają tworzyć tą burzę mózgów i wymyślać swoje rozwiązania, a naszym celem jest nie przeszkadzanie. Wiesz, że najgorzej jest przeszkadzać w biznesie.
To nie, to ja wszystko rozumiem, ale teraz to jeszcze raz to samo pytanie od drugiej strony. Czy To jest tylko miejsce, czy też narzędzia pewne, czy nie? No bo...
Narzędzia dajemy, narzędzia w postaci tych wszystkich sprzętów, które tu są, to częściowo to są nasze, jako parkowe, a częściowe są przyniesione przez podmioty, tak?
Okej. No właśnie, o to chodziło. Rozumiem, bo na pewno te niektóre narzędzia sporo kosztują i nie każdy taki młody naukowiec ma na to pieniądze, dlatego że jeżeli to jest startup, no to sami wiecie. Tak jak dzisiaj na tej konferencji. To są zazwyczaj młodzi ludzie, którzy mają ogrom pomysłów, a nie mają za co ich finansować. Także cieszmy się, że jest takie miejsce w Polsce i tutaj w Gdańsku dają sobie z tym radę.
I jeszcze jedna ważna rzecz, to miejsce dajemy miejsce i tą przestrzeń, ale finansowanie dajemy poprzez różnego rodzaju programy, na przykład program Life Science Konkurs, tak jak dzisiaj, czyli firmy, które do nas się zgłosiły, 2, 3 prawdopodobnie, z tego co wiem, wygrają finansowanie i będą mogły te swoje prototypy rozwijać tutaj, za pieniądze, które wygrają w konkursach, które dajemy im, czyli inkubacja, akceleracja.
Tak dzisiaj. Wygrają finansowanie. A ile firm się zgłosiło?
Zgłosiło się do samego konkursu 36 firm, z czego my wyłoniliśmy do pre-campu, czyli tego spotkania, na którym my jesteśmy, 12 podmiotów.
Okej. Rozumiem. I 3 będą pierwsze nagrody, także naprawdę fajna rzecz, jeżeli ktoś ma świetne pomysły i nowoczesne, bo tu głównie o to chodzi, żebyśmy się rozwijali, jak te łaziki, te wszystkie rzeczy, to jest wow. Dla mnie to jest niepojęte. Ja sam sprzedaję okna, także robię coś takiego przyziemnego, aczkolwiek uwielbiam nowinki technologiczne i teraz pokażę wam coś. Nie ma życia, są roboty, tak. To jest nawiązanie do naszego robota, bo jak wiecie, my też mamy swojego pierwszego robota, z którego jesteśmy bardzo dumni i widząc to, aż mi się serce cieszy, bo naprawdę uwielbiam same takie fajne nowe rzeczy. Wow. Ojciec Okienko, muszę o tym opowiedzieć. Fasada szklana, fasada aluminiowa ze szkleniem strukturalnym. Na czym to polega? Dlatego szklenie strukturalne polega na tym, że nie ma żadnych widocznych łączeń aluminiowych, żadnych klipsów. One są wewnątrz i tu jest tylko uszczelka. Tak naprawdę to jest guma, która jest pomiędzy szybami. Dzięki temu zyskujemy efekt szkła, szklanej ściany, a narożniki są łączone na tak zwany step. To jest teraz modne, wchodzi to do domów jednorodzinnych. Tak, teraz są bardzo modne w ogóle okna narożne w domach, gdzie jest słupek 8 na 8 na przykład plastikowy, to teraz jest modne w domach jednorodzinnych, żeby robić szyba z szybą. Bardzo ciekawe rozwiązanie, piękny budynek, świetne okna. Jak wiecie, ja uwielbiam okna, dlatego musiałem tam wam o tym opowiedzieć. Nie!
A!
1-1, dobra, jeszcze do 3 gramy, także zobaczymy.
Gramy do 3.
O cholera, jeszcze samobuja wbiję. Oby nie.
Dobrze się trzymasz.
Tak, tak. Kurde, 1, 1, 2. Niestety, ale wbiłem samobuja. Tym razem, kurde, Poznań nie będzie na przedzie, ale mamy niebieskie koszulki, także dobrze trafiłem. Lech górą, pamiętajcie, KKS.
To jest, mam pojedynek w tej chwili Lechia Gdańsk i Lech Poznań.
Tak. Tak, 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 o lidera.
O lidera. Oni są na górze obydwa.
No.
Niestety biedna Legia na nasze szczęście znowu przegrała, ale znaczy w sumie na nasze szczęście.
Ale to w europejskich pucharach. No, dawaj, pokaż, co potrafisz. Czy Gdańsk będzie gościnny, czy...
No musi. Jakby zaprosił takiego lidera przedsiębiorczości z Poznania.
No mam nadzieję, że się dużo od ciebie będziemy mogli nauczyć.
Tak, to na pewno, to wam pokażę, kurde, bo mówię wam, że TikTok rozwala wszystko teraz, ale YouTube też jest ważny.
Tak? Dawaj. Patrz, 2-2.
2-2, cholera, jest intensywny ten mecz. Także zobaczycie zaraz najważniejsza złota bramka. Oby!
Yeah!
Nie!
Dziękuję.
Dobra, gratulacje, kurczę, nie udało się wygrać. A co tu będzie? Wow! Ale piękne miejsce. A to w ogóle ładnie pachnie.
No pachnie szok.
Super. Tutaj, słuchajcie,
Bartek, zejdź z kadru.
Zejdź, zejdź, bo to wygląda tak, że o kur...
ja myślałem, że tam mam usiąść, bo to jest, słuchajcie, ja tak mogę pracować. Chyba nie będę dzisiaj się wypowiadać na tej konferencji. No bo wiecie, praca na przykład, jak ja teraz robię, czyli marketing internetowy, można to robić wszędzie.
No tak.
Często właśnie klienci, moi pracownicy mówią, ale przecież ty nic nie robisz, ty tylko siedzisz na telefonie cały dzień, albo jesteś
Ja.
Zobacz tutaj, nie?
znajomi. Ale to jest naprawdę ciężka praca.
Tutaj pracujemy.
Jeżeli bym miał takie możliwości, jak tutaj, to chyba bym tutaj nawet dodawał.
Jedną osóbkę, widzisz?
I teraz wiecie co zrobię? Dodam właśnie relację z tego miejsca, żeby to było jakby, żeby to nie było gołosłowne.
To miejsce zrobiliśmy w jednym celu, żeby nagrywać takie właśnie spotkania, robić tutaj meetupy. Mamy wyjścia, jeżeli chodzi o wyjścia wszystkie elektryczne. Możemy postawić tutaj z boku monitor przenośny, możemy wyświetlać prezentację, możemy tutaj tak praktycznie prowadzić wydarzenie.
Dla mnie, ja już to powtarzałem wielokrotnie, na pierwszym miejscu zawsze będą pracownicy.
Tak.
Wiadomo, klient jest dla mnie ważny, oczywiście. On jest zaraz na drugim miejscu. Jest u mnie taka hierarchia. Pracownik, klient i trzeci jestem ja. Ale nie może być tak, że to klient jest na przykład ważniejszy od pracownika. Nie. On może być, pracownik jest najważniejszy, klient może być minimalnie mniej ważny, też bardzo, bardzo ważny. Nie mówmy tu, że nie szanujemy klientów, ale pracownik jest najważniejszy, bo zadowolony pracownik będzie robił bardzo dobrą robotę w firmie i dzięki temu będzie ten klient też zadowolony. Ja sobie nie wyobrażam, żebym miał mieć inną hierarchię i wtedy by było zupełnie tragedia.
Tak, dokładnie jest tak jak mówisz. Ja też bardzo dużą uwagę zwracam na atmosferę w pracy i chcę, żeby ci pracownicy czuli się dobrze, bo wtedy te usługi, które świadczymy w parku, też wyglądają dobrze. Oni są zaangażowani, wdrażają swoje nowe pomysły, podglądają innych, Stosują dobre praktyki. Chyba o to tutaj chodzi, tak? Ten kapitał ludzki, który często jest pokazywany w mediach trochę sarkastycznie, ale trzeba o niego dbać i to jest bardzo ważna część biznesu.
Przychody i zyski. No jak ja patrzę na tą tabelę, to A teraz, dziękuję bardzo, a teraz zapraszam Bartka Wikę, który jest założycielem i zresztą z sukcesem prowadzi przedsiębiorstwo Oknario. I Bartek opowie Wam o marketingu internetowym, krótko mówiąc.
Dzień dobry Państwu.
Już przełączamy.
I on ma ogromne doświadczenie w tym, co robi. Ja nie musiałem go szkolić znowu przez rok. Otworzyłem. W jednym z pokoi zrobiłem sobie biuro. Do każdego klienta to średnio 1 na 10 mi napisze opinię. I to jest mój mały sukces. To jest taka ciekawostka. Zrobiliśmy przejście dla kota w szybie. Na dole była stopka, kto stworzył tę stronę. Zadzwoniłem do tej firmy i powiedziałem, chcę, żebyście dla mnie pozycjonowali moją stronę. Oni do Vaynerchuka, nie wiem, czy ktoś was go zna, czy nie, ale to jest mój mentor na chwilę obecną, jeden z najlepszych przedsiębiorców na świecie, moim zdaniem, multiprzedsiębiorca i człowiek, dzięki któremu robię to, co robię.
Także pierwszym naszym mentorem jest Bartosz Wika. Bartosz, jak wiecie, ma swoją firmę i tutaj powiedział dużo o sobie, więc możesz tylko jeszcze dwa zdania powiedzieć, dlaczego jesteś z nami i jak to wygląda. Co byś chciał przekazać?
Tak jak słyszeliście wcześniej, ja się specjalizuję i kocham się w nowoczesnych technologiach, a ogólnie w marketingu poprzez social media, więc jeżeli by ktoś chciał później o tym porozmawiać, to chętnie Wam doradzę i powiem, co jest teraz trendy i co powinniście mieć w swojej firmie. Także tyle. A jeżeli kogoś Was zainteresowała moja prezentacja, to też chętnie o niej Wam opowiem i zapraszam do kontaktu w późniejszym czasie. To też ma coś, nie? I bardzo ważny jest sprzęt. No ja większość nagrywam telefonem, ja mam iPhone'a, ty też masz. Też na to skierowany i ja chcę w social mediach zachować. Bardzo fajne miejsce, dobre jedzenie. Riverside, Gdańsk. To znaczy chyba, że jesteśmy po drugiej stronie rzeki. Za nami Żółtawa, czyli gdańska tutaj rzeka. Naprawdę bardzo fajnie, dobre jedzenie, także czekamy na więcej. Jesteśmy nad morzem, no bo gdzie by tu indziej być, jak zawitaliśmy do Gdańska, to by było naprawdę wielkim, wielkim niewypałem, jeżeli byśmy tu nie podjechali.
Co, jesteśmy już po, bo jesteśmy dzień po konferencji, naprawdę było świetnie. Jesteśmy mega zadowoleni, ja i Sebastian, także Radek też. Myślę, że wszyscy. I co najważniejsze, zrobiłem to, co chciałem, czyli dałem ogromną wartość startupom. Jestem tego pewien, dlatego że prezentacja poszła mi nieźle, przynajmniej tak w moim odczuciu i miałem duży odzew, feedback na spotkaniach mentorskich później, każdy to powtarzał i z tego się cieszę, bo też się trochę stresowałem, ale byłem dobrze przygotowany. Także dziękuję wszystkim, którzy trzymali za mnie kciuki i pomagali mi w tym, żeby to wyszło jak najlepiej. No i tyle. No i trzeba wracać do domu. Jest dzisiaj już taka kiepska pogoda, ale czas na nas. Trzeba wracać do swoich rodzin, do swojego życia i od poniedziałku wracamy dalej do pracy, a powiem Wam, że grudzień zapowiada się naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo mocno.